Siemaneczko, z tej strony TheManiakPiro. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie test JC05 i Mini Blitz Rums. One mają na petardę 40,04 grama, te mają 0,335. No i zobaczymy, jak wypadną. Wiecie? Wezmę sobie po kilka sztuk. Dobra. Te wyglądają tak. A te tak. Dobra, rzucimy sobie dwie luzem. JC05. I Mini Blitz. Mini Blitz. Zobaczymy, które mocniejsze. Mini Blitz chyba. Delikatnie. Zobaczymy teraz test na garku. Najpierw JC05. Dobra. O kurde. No nieźle. Garnek żyje dalej. I teraz Mini Blitz. No tak podobnie. Może delikatnie lepiej. Dobra. Teraz sprawdzimy test na decybelomierzu. Ustawię na max. I teraz zobaczymy. JC05. 112,2. Resetuję. I teraz Mini Blitz. Ta sama odległość. 111,6. No i to by było na tyle. Zachęcam do oglądania filmów, lajkowania, subowania. Moja ocena dla tych petard to jest 7 z plusem. Za tą cenę w ilości 30 sztuk myślę, że warto. Dzięki.